Jest niedziela, dwudziestego szóstego października, pierwszy dzień po zmianie czasu. Jest szósta trzydzieści dochodzi. Spacerujemy z Markiem po lesie. Wybraliśmy się, żeby zobaczyć, czy jeszcze są jakieś grzybki, czy może jakieś opieńki się zaczęły. Cokolwiek. Jak na razie dopiero weszliśmy, tam jest samochód. Od razu pierwszy młodniczek taki już podrośnięty. Sprawdzam, czy nie ma ceglaczków, ale nic nie widać. Zobaczymy, czy jakiekolwiek grzyby będą. Spacerek chcieliśmy sobie zrobić mimo mrzaweczki małej, żeby nie siedzieć w domu. Wczoraj, jak widzieliście na poprzednim filmie, udało się znaleźć trochę różnych grzybków, rydzy, gąsek, także jak ktoś nie oglądał, to zapraszam do wczorajszego filmu. Pospacerujemy troszkę i zobaczymy, co się będzie działo. Sprawdzam, czy to nie gąsówki fioletowe, ale nie. Jak na razie grzybów sporo, ale nie takich, co byśmy chcieli. Pochodzimy, pospacerujemy. Jak coś znajdziemy, to się włączymy. Po dłuższym spacerowaniu wreszcie wyszedłem na takie miejsce i zobaczcie, jest pierwszy podgrzybek duży. Na razie go wam tylko nagrywam. Tam są dwa kolejne chyba. Także będą trzy podgrzybki. Nagram szorcika, zrobię zdjęcia i zaraz do was wracam. Biorę się za sprawdzanie tych podgrzybków. Już stojąc tutaj, jak się rozejrzałem, dojrzałem czwartego. Ten lekko robaczywy. Zaraz go sprawdzimy, ale robal mi chodzi po pulsie. Tu dwie dziurki tylko. To już zdrowe. To jest dziurka, widzę. To już zdrowe. A tu zobaczcie, caluteńki, zdrowiuteńki. Teraz dwa kolejne. Ale już widzę też, że jest robaczywy lekko. Zobaczymy, czy coś z niego się da odzyskać.
Pierwszy kawałeczek taki zdrowy. Taki drugi zdrowyteńki. Patrzcie, wszystkie robaczywe i wszystkie w korzeniu. Tu jest jedna dziurka, a to już zdrowiuteńkie. Zdrowiusieńkie, nie ma nawet jednej dziureczki. I jeszcze pójdziemy po tego jednego, którego dojrzałem. O, tutaj rośnie taki maluszek. Może on będzie zdrowy. Znaczy on nie jest taki malutki. Zobaczcie. I jest zdrowy. Wyjątkowo, dlatego trzeba będzie się tutaj po tych mchach porozglądać i pójść na mchy za kolejnymi podgrzybkami. Masz, Marek. Rzucę do Marka i tutaj obejdziemy te miejsca. Może jeszcze coś się uda znaleźć. Kawałeczek dalej. Wydaje mi się, że mam kolejnego podgrzybeczka. I tak to jest. Zobaczcie. A tam zbierałem tamte z dziesięć piętnaście metrów niżej. O, jest i następny. Jest i następny. To już są trzy. Trzeba się tu porozglądać, bo jak są trzy, to może być ich więcej. Zostawię je Markowi. Marek! Tu ci zostawiam. Widzisz, gdzie jestem? Tu masz takie zgrupowanie drzew. Widzisz przede mną? I tu masz taką jedną choineczkę i ci pod tą choineczką kładę. Trzy podgrzybeczki. To sobie je weź. Jak będziesz miał kłopot z obraniem, to... Albo dobra, najpierw je może obiorę. Ej. Pierwszy jest zdrowy. Chociaż był lekko sinawy, ale jest zdrowy, to nie były robaki. Ten też już jest zdrowy. Kawałek. O, ten też. I ostatni maluszek zdrowiuteńki. Także trzy podgrzybeczki były. Rozejrzę się tutaj. Tu Marek pochódź, bo tu się jeszcze trafiają, to może jeszcze jakiś będzie.
Ale nie ma nawet jednego koźlarza. Albo sobie usiądź i odpocznij. Zobaczymy, czy jeszcze jakiegoś uda się wypatrzyć na żywo. I zobaczcie, już jest następny. No, ale robaczywy strasznie. Czy coś będzie do odzyskania z niego? Tu już kawałeczek jest. Tu już drugi kawałeczek jest. Tu jedna dziureczka i już jest. Zobaczcie, tyle się udało odzyskać. Marek, zobacz, tu następny, widzisz go?
Gdzie?
O tutaj.
Patrz, on wywalił węgorze tego. Wszystkiego Boga. To jeszcze przykryte było tą taką gałązką iglastą.
I zobaczcie, tylko tutaj jest jedna dziureczka. Ona tu idzie niestety dalej. O, ten kawałeczek już. A tutaj powinno być szybciej. I zobaczcie, już zdrowiuteńki. Porozglądamy się jeszcze, bo skoro na takich lasach się trafiają, to warto tu poobchodzić. Może kilka sztuk jeszcze podgrzybków się trafi. Dojrzałem dwa kolejne. Jeden jest tutaj, drugi jest tam. Tak mi się przynajmniej wydaje, a tam jest nawet trzy chyba. Tylko obgryzione będą przez żuki albo przez ślimaki z góry. Ale najpierw weźmy tego, tylko rozejrzę się. O, są tutaj dwa, ale zobaczcie jakie grubasy. No takie supełki jakby były, to by było pięknie. I jest zdrowiuteńki. Tu widzę, o, nawet jest jeszcze jeden. Tego nie widziałem. Widzicie? Lekko przemarznięty, ale nic mu nie będzie. Zobaczcie, następny. To już trzy są, ale ja tutaj widzę coś innego. Tylko widzę, że one są podjedzone przez żuki albo ślimaki, bo są białe z góry. Ale już do nich idę. Tu macie kolonię muchomorów czerwonych, a tam cztery sztuki. A tutaj kolejne raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć sztuk w jednym miejscu. Musi być szorcik. jedenaście, dwanaście. Ho, ho, ho.
Włączyłem kamerkę teraz i tych grzybów jest tu naprawdę bardzo dużo. Patrzcie, tu są dwa maluszki. Zdrowiusieńkie, piękniusieńkie. Do wiadereczka. Tu jest trzeci maluszek. Ten już trochę robaczywy niestety. Ale może coś się z niego uratuje. Będzie taki kawałeczek. Tutaj też maleństwo do uratowania. Jeszcze dziureczka. Taki kawałeczek tylko. Tu mam dwa kolejne, a nawet trzy. Zobaczcie, jak rosną, czyli były cztery. Tak zrośnięte są. Taka kolonia. Ale z tego to nagram szorcika, poczekajcie. Już do was wróciłem i patrzcie, są kolejne. Kolejne niestety robaczywy. Ale jakby tyle było młodych podgrzybków, nawet w takim stanie, to jak tu pochodzimy, to jest szansa na pozbieranie. Może z pół wiadereczka, może więcej. Taki kawałeczek. Tu są dwa maluszki takie, które powinny być zdrowe, ale czy będą? Pierwszy jest zdrowy, a drugi? Drugi niestety. I z tego drugiego nic nie będzie. Weźmiemy tylko tego jednego. I kolejny. I ten jest zdrowiusieńki. A teraz trzeba wejść tam pod krzaki i zastanawiam się, jak to zrobić, żeby sobie najmniej na gałęzi naściskać. O! Wyjmę je wszystkie cztery, a później je będę obierał. O, po drugiej stronie jest następny. To już wiem, że trzeba tam będzie obejść. Zobaczcie, cztery takie byki. Wyłączył mi się odbiór. Nie wiem, czy wy to widzicie. Już sekundkę. O, zobaczcie. I muszę na chwilę wyłączyć, bo mi się odbiór z kamerki wyłączył. Już jestem z powrotem i sprawdzamy te wyjęte. Pierwszy robaczywy, ale nie ma dużych dziur, chociaż tutaj jest jedna. Widzicie? O dobra, już jej nie ma. Tu będą mniejsze, to jest szansa, że szybko się skończą. Ten kawałeczek zdrowy. Ten też. Taki do suszenia.
O, kolejny. A tu jeszcze mamy dwa i tam widziałem następne. Kurczę, małe dziurki. Już liczyłem, że będzie zdrowy. A tutaj nie są takie małe. O, kawałeczek już jest. Zobaczcie, teraz troszeczkę większy. Mimo chłodu, mimo temperatur przymrozków, mimo temperatur w okolicach zera. Te robale są wszędzie. O, tak miało być fajnie i miało być ich mniej. O, kolejny kawałeczek.
Już się nie znam.
Tu jest bardzo mocno robaczywy, ale jest jeszcze jeden. I zobaczcie, jaka tu rzeźnia. Już daję Markowi, idziemy z drugiej strony, bo tam widziałem następne. A ile ich będzie, to się okaże. Czy tu nie widać nic? Nic nie widać. To idziemy tu. Za drzewka. I tu już jest pierwszy, ale ja gdzieś jeszcze widziałem następne. Tylko teraz gdzie? Ten też robaczywy. Tu pod pniaczkiem jest kolejny. I ten jest zdrowy, tego już sprawdzam. Ale tu gdzieś za drzewem widziałem następne. Tak mi się przynajmniej wydawało i mam rację. Tylko że to chyba będą już maślaki. Najpierw sprawdźmy tego, czy się da coś odzyskać. Z tej połówki nic, a z tej też nic. To bierzemy te i sprawdzamy, co to jest. Trzy sztuki już czuję. W palcach nie, to podgrzybki. Marek, było tu nie wchodzić, no ale dobra.
No tak na ciebie to.
Masz. Opa. Ja już tu przejdę kawałeczek dalej. Na taką jakąś łagodniejsze miejsce, żeby móc to poobierać. I czy jeszcze coś tu dojrzę? O, tu kolejne trzy. No, trzeba pos- posprawdzać w takim razie. I te są zdrowe, patrzcie. Ten też. Zobaczcie, trzy takie piękne.
I tutaj widzę trzy kolejne. Opa. Już się wziąłem. Wychodzę z tych gałęzi. Widzicie, w jakich warunkach trzeba tam chodzić, ale wtedy się coś trafi. Pierwszy zdrowy, dwa kolejne zdrowe. Widzicie? I takie zdrowiusieńkie. No i teraz tu trzeba posprawdzać samą końcóweczkę, a może jeszcze jakiś wpadnie. Marek tam teraz znalazł podgrzybka. Pokaż, Marek. Pokaż, Marek, podgrzybka. O, widzicie? Jest tam z podgrzybeczkiem. A ja tutaj jeszcze przespaceruję ten kawałeczek przez środek paproci, licząc, że może tutaj się jakaś jakiś podgrzybeczek, jakiś inny grzybek się trafi, a może wreszcie znajdę opieńki, bo najbardziej by mi pniaczek opieniek dzisiaj pasował. O, ale mam za to podgrzybeczka. Tu pierwszy to chyba nie jest podgrzybek, ale tam jest na pewno. No to nie jest podgrzybek, ale tu jest na pewno. I jest zdrowy. Troszkę przedmarznięty, ale zdrowiusieńki. To najważniejsze. Jeszcze chwilka. Idziemy na następną miejscóweczkę. Zobaczymy, czy od mojej ostatniej wizyty tam urosły. Marek tam spaceruje w oddali. Odszedłem z pięćdziesiąt metrów od ostatnich grzybów. I patrzcie, jakie tutaj piękne znalezisko. Aż wam pokażę ze zdjętej kamerki. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Zobaczymy, czy nie ma ich tu więcej. O, jest piąty. A właśnie tam miałem iść i posprawdzać, czy jakieś są podgrzybki. Okazało się, że tych grzybków jest trochę więcej. Już je zdejmuję. Jest pierwszy. Uważaj, Marek, bo tam masz przed sobą. Stoisz prawie na nim. Pierwszy.
Drugi. Trzeci. Marek tam obiera czwartego. Daj go tutaj, ja go sprawdzę. Cztery. Ale to nie wszystko. Pięć, sześć. O, urwał się, ale i tak był robaczywy. Więc zaraz go sprawdzimy. I tutaj jest siódmy. Siedem. Gdzie go masz?
Którego?
No tego, co żeś obierał.
No użyłem. Bo na tego największego.
No jak? Jak tu były trzy, a tu jeden spadł. Dobra. Także jest sześć i ja mam siódmego. Już się biorę.
To a ten nie tam?
Marek też. Idź mu go przynieś. To jest Marek znalazł ósmego. A jak widzicie, jak się nagrywa, to człowiek się nie rozejrzy, a Marek pozbiera kolejne. A ja będę w tym czasie wycinał. Pierwszy już jest kawałeczek. Czyli masz dwa, tak? To rozejrzyj się tu dookoła, może będzie więcej.
Patrz tu, kurwa.
Zobaczcie, drugi kawałeczek jest. O! Ten zdrowyteńki. Jednego przyniosłeś zdrowyteńkiego. Ten jest robaczywy. Do sosiku na suszenie. Może by się jeszcze kawałek nadał, ale jest tak robaczywy, że nie ma co. Zobaczcie, jaki zdrowyteńki. No chodź tu dookoła, Marek, i szukaj.
Patrzę, patrzę. Taki mokry.
Przejdź tak bliżej tutaj po, po tym
Bo ja się mienię ten, kądziu ten, no.
liście, wiem.
Mieniem ja tak zbierać tego i tak muszę powoli kądziu.
Dobrze.
To jest taki to
Marek nagrywa się spokojnie.
Nie widzę po prostu.
Już w wiadereczku prawie pół. A na pewno co najmniej jedna trzecia. Jedna dziureczka, no widzicie? O, dobra jest. Ten zdrowy teńki. Ten też, chociaż... Nie, tu jest, widzicie, jedna dziurka. A tu już zdrowy teńki. Tu też. Ostatnie dwa. Tu dwa ślimaczki.
Cyk, tu zdrowyteńki.
Jak duży był to.
Ten był robaczywy, ale jest kawałeczek zdrowego. Także już coś jest. Jeszcze tu chwilę pospacerujemy i rozejrzymy się, czy nie ma więcej. Bo Marek krótko bardzo obszedł, no właśnie. I patrzcie, tu zbierał, a jest następny.
Ale to się podliście.
Nie, bez liścia, Marek.
Byłem.
No wiem, wiem, że byłeś. To nie jest podgrzybek.
I to powoli, bo to, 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 to się bardzo mieli.
To nie jest podgrzybek, proszę.
Dziękuję.
Jeszcze tutaj obejdę kawałeczek, bo jak się tak trafiają, to jest szansa na więcej. Dlaczego je zostawiać, jak można je Markowi zebrać? Jeszcze obszedłem te krzaczki i jeszcze jest jeden. I zdrowiuteńki. No to tutaj teraz trzeba będzie wejść w tą gęstwinkę. Zobaczymy, czy nie ma ich tu więcej. Może jeszcze jakieś się trafią tutaj. Idę do Marka, bo coś znalazł. Zobaczymy, co tam ma w ręce. Ale rozglądam się po tym lesie, bo może jeszcze coś się trafi. O, Marek ma drugiego.
Ale bardzo powoli muszę chodzić.
No ja też, Marek. Tam jest trzeci.
Nie.
Zobaczcie, jaki Marek znalazł.
Uuu. Fatalnie.
Taki kawałeczek.
Ja nie umiem tak kończyć.
Następny. Tu wielki podgrzybek, ale też niestety robaczywy.
Nie będzie będzie dupa chyba.
Możesz, Marek, pójść po tamtego.
Który, bo widziałem go, ale tego nie widzę.
No przed tobą, koło rowu.
Nie. Widzę, widzę. O, to ciebie to się wraca.
Dobra, dwa kawałeczki małe. Uratowane. Ulala, to będzie ciężkie.
No, drzazga, nie?
Może nie drzazga, ale coś tam wytniemy. Tylko nie za wiele. Nie, z tego kawałka nic.
Z tyłu też nie, za bardzo.
Nie, tutaj będzie coś. Tutaj taki kawałeczek mały. Mamy dwa kolejne.
Czemu taki robaczy przecież?
Nie wiem, Marek, czemu są takie robaczywe, musisz robaków zapytać.
Aż tak? Rzadko tak się, rzadko tak się zdarza, nie?
No, robaki też chcą jeść.
Nie, no tak, to tylko...
Taki maluteńki kawałeczek. Kolejny maluszek. A cięcia, a cięcia. Tam, tu. Przy pełnych wysypach nikt by takich grzybów nie brał. Ale teraz
Co to na sosik, to jakie to ma znaczenie?
to byś miał dużo, Marek, zdrowych i byś nie musiał się bawić.
No wiem, ale myślę, że tak dla coś...
O, zobaczcie, tu jest większy kawałek.
Myślę, że tak dla wyszli, wiesz, tak podnieść to?
Nie.
Nie?
Robaczywe było.
A to ja nie wiem, no to chodziło o spacer, kądziu, nie?
Marek, wszystko rozumiem.
Mi nie chodzi o to. Oczywiście grzyb ja będę
I grzybki. Dobra, tyle mamy.
Przyjść będzie dobrze.
Idziemy dalej.